Oj, jakoś ciemno. Na Węglowej dzisiaj impreza Muzeum Motoryzacji na Węglowej. Przyjdziemy się, zobaczymy. Zabytkowe eksponaty, jak widzicie, na żółtych tablicach.
Pan mi zdjęcie zrobić?
Jasne, spoko.
Mogę być na vlogu! Mogę być na vlogu? Mogę być na vlogu pana?
To pewnie.
Siema, obserwujcie na Instagramie ogień podłoga Daniela podłoga 1.
Pozdrawiam was.
Miłego dnia, lecimy do dzieci, bo pouciekamy.
I co pana interesuje, który samochód? Bo oba.
O, Skoda. Daihatsu Charade, Łada Samara, Dacia Zastawa. Tam widzimy jakieś Amerykańce. Polonez nawet już na żółtych zabytkowych tablicach. Ciekawe czemu musi być jakaś rzadka wersja. Bardzo oryginalna. A tu amerykańskie krążowniki szos. To Lincoln. Ciężko znaleźć miejsce do parkowania by było w Polsce. Pod sklepem na takie duże auto. A tu jaka kanapa z tyłu.
Cześć, witam.
Witam.
Jak tam żyjesz, powiedz?
<laughs> Dobrze, spokojnie.
Ale twoje filmiki, co ja zajebiste, powiem ci. Nasz region.
Bogactwo tutaj eksponatów jest bardzo duże. Nie wszystkie się nawet mieszczą, pamiętam, bo takie większe eksponaty jak na przykład wóz meblowy są pochowane. Więc szkoda, że muzeum nie ma tutaj więcej miejsca, bo się rozrasta siłą zbiorów pasjonatów. Zobaczcie, na przykład są tak ciasno pozostawiane samochody, że nie można otworzyć drzwi na przykład. Na tym się zyskuje trochę miejsca, ale traci się na ekspozycji. No to jest słynny Polonez z Królowego Mostu, z tego co pamiętam. Sprzedany na aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To akurat nieaktualne są <laughs> opisy.
No słyszałem. No słyszałem. Dlatego od razu pomyślałem, że musi aerodynamika musi być.
Jak już były uchwyty te wąsy, musiałem to podkręcać, bo...
Tak, tak. No tak. Bo to wiesz, aerodynamika musi być.
Słynna Czajka na przykład. Packard. Ford Torino Fastback. Jaki absurdalny bagażnik. A to jest Austin. Ogromne auto Warszawa, jak pięknie odrestaurowany lakier. Też legendarny Citroen DS. I też legendarny Citroen 2CV. Jest nawet mini. Motorynka. Tak? Nie, to komarek jakiś.
To są chyba jakieś samodziełki tak zwane. Romet Hart to było dosyć nowoczesne. Simpson, marzenie wtedy motocyklistów. Stare wersje Komarów, CZ-ki, Ducati, oto zachodnie, ale zobaczcie tu na przykład na środku też jakie zabytkowe motocykle. To jakiejś amerykańskiej armii. Harley Davidson. Tam jest słynna motorynka. Jak to wszyscy mówili, fajnie się jeździło, ale wstyd się było pokazać kolegom. Tu widzę cała seria crossowych jakichś motocyklów. Dar Komendy Wojewódzkiej w Białymstoku, to MZ-ka jakaś taka. Tak, kiedyś samochody były ogromne. Gazził na przykład.